Siedem drużyn składających się z sześciu zawodników wzięło udział w turnieju piłki nożnej zorganizowanym przez Młodzieżową Radę Miejską. Mecze trwały po 10 minut. W imprezie wzięła udział młodzież z roczników 94-98.
Właściwie to pomysł nasunął się dlatego, że jest to dosyć popularna dyscyplina sportu i dużo właśnie młodych osób chciałoby, abyśmy zorganizowali taki turniej, bo mamy Orlika, mamy ładną pogodę, więc trzeba to wykorzystać.
Pierwsze miejsce zajęła drużyna Torfex, drugie Cannabis, a trzecie Mazel.
No mam nadzieję, że będziemy organizować coraz więcej takich imprez, a ogólnie jesteśmy zgraną ekipą, bo wszyscy się znamy i ogólnie jest całkiem okej. Dogadujemy się w miarę w pewnych sprawach.
Młodzieżowa Rada Miejska zaprasza już na kolejny turniej, tym razem na turniej gier komputerowych, który odbędzie się 26 kwietnia, prawdopodobnie w Galerii Horex.